A z Waszego też doświadczenia, na co dzisiaj klienci zwracają uwagę? Czy może masz jakieś takie historie, jakiegoś specjalnego klienta, który faktycznie zapadł Wam w pamięci e, na Waszych inwestycjach?
Mieliśmy kiedyś klienta, który bardzo zdziwiło nas, że tak przykładał wagę do systemów smart i właściwie całe mieszkanie jego wyglądało właściwie jak klatka Faradaya w pewnym momencie, bo po prostu była masa, masa tutaj zmian pod względem ilości punktów elektrycznych, różnych czujników.
Mhm.
No, my jakby zgodziliśmy się na to, żeby do, doprowadzić mu to stanie, to, to mieszkanie do takiego stanu, jaki, jakiego oczekiwał.
Okej.
No później nawet troszeczkę żałowaliśmy, bo <laughs> bardzo dużo nas to pracy kosztowało, żeby tą instalację elektryczną tak według jego wytycznych wyprowadzić. Natomiast finalnie rzeczywiście no, było to bardzo, bardzo ciekawy efekt tego mieszkania, bo no, można powiedzieć, że to już był inteligentny dom w bloku, tak, w mieszkalnym, w apartamentowcu. Także to, to, to rzeczywiście było coś ciekawego.